Żeby moje farby akrylowe na palecie szybko nie wysychały, to spryskuję je spryskiwaczem z wodą, ale bardzo często taka butelka nie chce działać i się zapycha właśnie takimi algami. Nie wyobrażam sobie bez niej pracy, więc muszę coś z tym zrobić, żeby pozbyć się kamienia i tego zielonego w środku. Do buteleczki po prostu wsypuję trochę ryżu i poza buteleczkę również. <laughs> Zaraz to posprzątam. Trochę tam jest na dnie wody i energicznie potrząsam. Trzącham do tej pory. Zobaczcie, coraz mniej zielone, aż tego jest mniej. Można grubą solą, ale ja w tym momencie nie mam bardzo grubej soli. Do czyszczenia mogę też użyć pędzelka szczeciniaka. Często na dnie takiej butelki znajduje się również kamień i ja wlewam ocet i po prostu trzeba trochę odczekać i na pewno resztki tych zielonych alg, tych pozostałości się rozpuszczą razem z kamieniem. No i taka buteleczka będzie mi bardzo długo służyła. Bardzo fajnie też prysnąć parę razy tym octem, żeby też odkamienić tutaj ten dozownik, że tak powiem. Wtedy bardzo długo będzie nam taka buteleczka służyć. A dlaczego tak mówię? Bo ta butelka jest może ze mną 4 lata. I mam czyściutką wodę, czyściutką butelkę. A co zrobić, żeby na zielono znowu nie zachodziła nam taka butelka? Najlepiej trzymać ją w ciemnym miejscu, w szufladzie lub szafce. Napisz mi w komentarzu, czy Ty używasz takiej butelki z wodą do spryskiwania farb akrylowych, żeby Ci nie wysychały. Czy usłyszałaś to pierwszy raz?